Witam w prezentacji i montażu setnego numeru Stara 266 od Hachette. W tym numerze otrzymujemy panel przedni, skrzynkę sterowniczą, płytkę skrzynki sterowniczej, panel montażowy, drzwi schowka, uchwyt pasażera, mocowanie rury, uchwyt kierowcy, uchwyt boczny, uchwyt z przyciskami, miękką zatyczkę zbiornika, przycisk panelu, lampkę serwisową pasażera, rurę i śrubki.
W tym numerze do panelu przedniego został przymocowany uchwyt, otrzymaliśmy drugi uchwyt, skrzynkę sterowniczą, została przykręcona deska rozdzielcza, przekładnia kierownicza z kierownicą, uchwyty i drobne elementy. Po montażu części ze 100 numerów mamy zmontowane górną i boczne części karoserii z reflektorami, kierunkowskazami, diodami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem logo Stara, przedni zderzak, łańcuch z hakiem, dwa uchwyty, skrzynkę sterowniczą, uchwyt, panel przedni z deską rozdzielczą, kolumną kierownicy z kierownicą, uchwytami, podsufitkę ze światłem, lewy i prawy panel podnóżka z klaksonem, dwa włazy, głośnik, kierunkowskazy, tester, kontroler, podłogę kabiny z siedzeniami, błotnikami, skrzynką, kanistrem, środkowym tunelem, osłoną silnika, dźwigniami, pedałami, ramę koła zapasowego, filtr, lewe i prawe drzwi z wewnętrzną częścią, zawiasami, szybą, lusterkiem, klatkę na kanistry z kanistrami, przednią i tylną część ramy z przednim i tylnym zawieszeniem, 6 kołami, silnikiem, przekładnią kierowniczą, przednią belkę poprzeczną z zbiornikiem wody, skrzynkę rozdzielczą z wałami napędowymi, 3 mosty napędowe, dwie ramy zbiorników paliwa ze zbiornikami paliwa, pojemnikiem na baterię, płytką drukowaną, zbiornik powietrza, wyciągarkę z liną, silnikiem, tylną belkę ze światłami, tablicą, hakiem, rurę wydechową z tłumikiem i oponę koła zapasowego. Numer 100. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje od wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części ich spis, ważne wskazówki, instrukcję montażu.
I pokazany panel przedni z zamontowaną kolumną kierownicy i drobnymi elementami. Star 1144 i 742. W pierwszej połowie lat 80. XX wieku fabryka samochodów ciężarowych uruchomiła produkcję nowej generacji samochodów ciężarowych w odmianach 1142, 1144 oraz powstałego na ich bazie 742. Star 1144 był wersją Stara 1142 z napędem na wszystkie cztery koła. Star 1144 prototyp z 1983 roku. Był uterenowioną wersją samochodu 1142 z napędem na obie osie. Wyposażono go w reduktor oraz szeroko profilowane ogumienie specjalne o wymiarze 16,5 na 65 R20, co umożliwiało eksploatację pojazdu w trudnych warunkach dróg gruntowych i ewentualnie na twardych bezdrożach. Dostosowano go też do holowania przyczepy. Zakładano, że w gospodarce narodowej wykorzystane będzie podwozie tego samochodu zabudowane różnego rodzaju nadwoziami specjalistycznymi lub specjalizowanymi, np. samowyładowcze uniwersalne, samowyładowcze rolnicze, pożarnicze, żurawie, furgony. Parametry główne tego pojazdu były następujące. Dopuszczalna masa całkowita samochodu 11 500 kg, masa własna samochodu 5700 kg, ładowność 5800 kg, dopuszczalna masa przyczepy 8,5 tysiąca kg, moc silnika 110 kW, 150 koni mechanicznych, wymiary skrzyni ładunkowej 4570 na 2120 na 500 mm, wznios powierzchni ładowania 1250 mm, prędkość maksymalna na biegu szosowym 84,4 km na godzinę, prędkość maksymalna na biegu terenowym 45,4 km na godzinę, zużycie paliwa dla samochodu właściwego wynosiło około 20 cm3 na 100 km. De facto model 1144 był dwuosiowym uterenowionym pojazdem z napędem 4x4 i miał zastąpić Stara 244. W samochodzie zastosowano nowy typ wzmocnionych osi napędowych oraz kół jezdnych. Stara 1144 wyposażono także w pojedyncze koła na obu osiach. Mamy zdjęcie 2000 Stara 742, który opuścił fabrykę w Starachowicach na bazie 742. W 1993 roku wykonano pierwsze egzemplarze Stara 642 bazującego na modelu 742. Masa całkowita lżejszej odmiany pojazdu została ograniczona do 6 ton, dopuszczalna ładowność wynosiła 2800 kg, Star 642 był napędzany silnikiem Perkins Vasseur 110T. Łącznie w latach 1993-1997 wyprodukowano 24 sztuki tego pojazdu. Inną odmianą wersji 742 był Star 542, którego masa całkowita nie przekraczała 5 ton. Star 524 nie znalazł jednak swojej niszy rynkowej i szybko zniknął z oferty. Mamy zdjęcie Stara 742 z 1996 roku, więźniarka na wystawie Muzeum Przyrody i Techniki Ekomuzeum imienia Jana Pazdura w Starachowicach. Renault AE Magnum. Mamy zdjęcie najpopularniejszej wersji Renault AG Magnum. Na zdjęciu wersji z lat 1990-1997, w którym był ciągnik siodłowy, ale produkowano też tak zwaną solówkę z podwoziem do samodzielnej zabudowy specjalizowanej. Trzeciej Rzeczpospolitej. W połowie lat 90. XX wieku większą liczbę tych pojazdów zakupiło przedsiębiorstwo PKS, korzystał z nich m.in. warszawski oddział tej firmy. W latach 90. XX wieku Renault AG Magnum uchodził za wielce luksusowy. Kierowcy cenili je przede wszystkim za wygodę i komfort jazdy. Miękko zawieszona kabina po królewsku amortyzowała drgania silnika i pracę zawieszenia, co wobec złej jakości dróg krajowych i międzynarodowych w latach 90. XX wieku dawało duży komfort jazdy. Polscy kierowcy wskazywali jednak wady ergonomiczne, np. ogromna przednia szyba niedostatecznie chroniła termicznie, także utrzymanie jej w czystości było nie lada sztuką. Podłoga kabiny znajdowała się na wysokości 1,7 metra. Podczas wspinaczki do wnętrza kabiny po wysokich stopniach łatwo było pobrudzić ubranie. Niskie temperatury upośledzały pracę elektrycznych siłowników podnoszących kabinę. Gdy akumulator był słaby, trudno było dostać się do silnika. Zdarzały się usterki poduszek amortyzujących kabinę. Sprawdzony układ napędowy nie stwarzał jednak prawie żadnych problemów. Mamy zdjęcie informację, że wielkie logo Renault na przedniej ścianie podjazdu prezentowano dumnie do 1997 roku. Zmniejszono je podczas pierwszego liftingu pojazdu Renault Magnum AS lat 1996-2001. Mamy zdjęcie informację, że w wersji z 2001 roku przywrócono duże logo na masce. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli kabina.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.